Lewy tył, prawy tył. Dobra, lecimy z tym. Okej, panowie, brać się do roboty.
Dobra.
Ty już zaczynać przy tym gościu?
Czekaj chwilę, wezmę.
No oczywiście, że tak, czemu nie? Przecież robota jest.
Dobra, dobra, dobra.
O, kurwa, jest to ciężko.
No i cyk.
Zaczynamy.
Tak.
Dzień dobry, w czym pomóc?
Dzień dobry, sekunda, sekunda.
Ej, to ci sami co wcześniej, kurwa. Zaraz ich trzeba odjebać.
Dzień dobry.
Dobry, dobry, budowę mamy, proszę nie przeszkadzać.
Ale proszę pana.
Proszę podjechać za chwilkę, mamy trochę zajęci jesteśmy.
Tak, proszę nam zamknąć.
A ile jeszcze tak plus minus?
5-10 minut.
No, trzeba, tak, trzeba poczekać, my to musimy zmienić nawierzchnię.
Kurde, bo
Przepraszam.
10 minutek jeszcze, potrzebujemy tu remont, mamy mały.
Spokojnie, no to spokojnie.
No ale kurwa, bułki ciepłe przywieźli teraz.
To jest nasz sklep, to jest nasz sklep.
Za chwileczkę
Ciepłe bułki.
Tak,
trzeba poczekać, wiem jak
No
Nie, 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 nie.
jest. Proszę stanąć z boku, nie przeszkadzać.
nie no, nie można poczekać. Nie można poczekać.
To jest nasz sklep, to jest nasz sklep. To jakie bułki? Żadnej dostawy nie zamawialiśmy.
a ma pan dokumenty?
Mam.
Te ciepłe bułeczki mi przywieźli.
Jasne, proszę nie przeszkadzać, możecie chwilę stąd odejść, mamy budowę, musicie stąd odejść, proszę was za chwilę, okej?
No i nie mogę kupić?
Dzięki.
Ale proszę pana, to jest
Ja wiem, że wasz sklep, ale mam tu budowę odgórnie.
No nie no, ja muszę kupić bułki.
W chuj mam twoje bułki, wypierdalaj stąd za chwilę, bo cię kurwa zgaszę inaczej.
Babunia czeka na bułeczki.
Mam stąd.
Co kurwa w chuj masz moje bułki?
Co ty kurwa robisz, gościu?
Spierdalaj stąd.
Pierdalasz, kurwa.
Chcę kupić...
Szmato jebana, odsuń się, ja go rozjebię.
A, kurwa!
Wydupcaj stąd cwelu!
Co?
Jebana cwelinda jebana.
Moje bułki! Moje bułki!
Ej, nie, dobra, spokojnie,
Kurwo jebana!
Z nożem kurwo do mnie, z nożem!
ej, spokojnie, ej, spokojnie.
Kurwo, wypierdalaj stąd!
Co za cwel!
Moje bułki! Wydupcaj stąd!
A, co za kurwa jebana.
O!
Ach, ja pierdolę.
No zajebany idiota, no.
O, jebane debile.
No i furę nam wziął.
Mam kończyć?
Kończ, kończ do końca, ała. Oni nas chyba kurwa obserwują jakoś.
Nic nie jest? Tak, no jakoś muszą nas obserwować.
O, no pewnie, kurwa.
Ta, w każdym miejscu są co my, a.
Dobra, bierz go tej fury, bierz go tej fury.
Zbierz go, wsadzaj, ja będę prowadził.
A, bez sensu, kosztują nas kurwa już drugi raz.
Ze skurwysyny.
Dziwne, że drugi raz są w tym samym miejscu,
Ta.
Tak.
podejrzane.
No, ale jebane kondony.
Dobra, spokojnie, dostałem kosą wudo, tylko dawaj do szpitala.
Dobra.
Au, ile było
Kurwa,
Dobra.
kasy?
to było dużo, ale 1500 wziąłem tylko.
O.
No to mogłeś do końca, dobra, spokojnie. Nic się nie stało. Ała! A, jeszcze nam naszą furgonetkę zabrali.
Najgorsze straciliśmy. Ta, właśnie.
Tak, trzeba będzie znaleźć nową. O, rany boskie.
Dobra, spokojnie, ja mam wytrych jeden.
Trzymasz się tam, Logan? Dobrze wszystko?
Spokojnie, wytrzymam, wytrzymam. Sadziłem palucha w tą ranę, nie przecieka. Au, wiele razy dostawałem już kosę.
Co za śmiecie.
Ta, dziwne, że byli cały czas w tym samym miejscu co my. Na początku pod szpitalem, potem pod sklepem, teraz pod tym sklepem.
Ta.
Dziwne. Moje udo.
Uczciwie pracujemy. Uczciwie pracujemy, kurwa.
<laughs> Ale przynajmniej ale psiarnia nie wie o naszym chytrym planie.
Ta.
Ta.
Pomocy!
Ała!
Pomocy!
Słucham.
Kurwa, nożem dostałem w udo, pomocy.
Nożem kolega dostał.
Który?
Ten w środku już.
Szybko do lekarza mnie przerzućcie, szybko, kurwa.
Podnieś go, szybko.
Nie ma co z psem gadać, szybko, pomóż, szybko.
Szybko.
Dobrze, zawołam personel medyczny.
Dawaj, bierz go.
Już, już, już go niesiemy. Szybko, szybko.
Będzie dobrze, trzymaj się, Logan.
Musisz bliżej. Nie mogę sięgnąć.
Nie słyszy go chyba doktor.
O tak, panie doktorze. Wszystko było okej, ale dostałem znienacka nóż.
Od Martina Gostera jakiegoś. Ała, nie pamiętam więcej. Ała, będzie ze mnie wszystko okej? Nie, tylko nie... O, nie w tym momencie, kurwa! Siemano.
O, cześć. Co tam? Jesteś zdrowy?
Jak to? Tak, wszystko okej, miałem przegląd kolana, udo wszystko zszyte. Normalnie mogę kopać, kurwa, nawet na głowę chłopa teraz, bo tak mi zszyła udo.
Dobra, to idziemy do szefa po furgonetkę.
Tak.
A więc...
Życzę miłego dnia panom.
Dzień dobry.
O,
Dobry.
Dzień dobry.
Ale ładna panienka.
O.
pięknie.
No, nie
Ale bym ci...
Z chęcią bym ci dupę wylizał.
chciała kwiatka przyjąć nawet.
Miłego dnia.
A ja bym ci kocura przetrzepał.
Ja pierdolę.
<laughs> Fajna dziewczyna, fajna.
O, a tak dobrze nam szło, co, Jada?
A my tak grzecznie.
Już dobrze było, kurwa.
Spokojnie, one to lubią, one to lubią.
Już było dobrze, już było dobrze.
A, było zajebiście.
Tak, mam tak dobre RP, że Aga myśli, że ja dealuję
Ta, ale nie chciała kwiatka wziąć, suka.
Ty, co ona dojebała, że mówi, nie może przyjąć róży, bo to jest jak łapówka.
dragami w pokoju. <laughs>
Panowie, mamy jakiś wytrych czy coś w tym stylu?
Nie kumają prawdziwego romantyzmu. Ta.
No musimy dojść na parking chyba i...
Czy... I pojechać?
Ta, musimy dojść na parking, panowie. Uważaj.
Co trąbisz?
Okej.
Wsiadajcie.
Jaka?
Zaznacz mi doki. Tam, gdzie byliśmy poprzednio.
Akurat spokojnie, bo psiarnia akurat jest.
Już i...
Ta, trzeba sprawdzić dzielnice portowe, pokręcić się. A pamiętacie, gdzie ostatnio znaleźliście tą furgonetkę?
Tak, już tam byliśmy.
Aha, okej. Nie, ten jest chujowy!
Panie.
No ale nie znajdziemy innego lepszego, nie ma
Nie?
Nie, musimy znaleźć,
szans.
Dobra, to jedziemy do car dealera.
panowie!
Dobra. No to przejdźmy się.
Do car dealera możemy pojechać kupić taki, ja wam nawet dam kasę, ile kosztuje taki?
Tak, tak. Trzy koła.
3 koła, dobra. I jak tam?
Ta, fajny, no, taki czerwony z rurami.
No i to byś, ale wiesz, że możesz za każdym razem jakby, wiesz, inny wylosować, no?
Aha, wiem, tak, ale no to jest takie, jak mieliśmy. Młody pewnie ma kasę na koncie.
Tak, młody musi zainwestować.
Panowie co? Panowie są śmieciarzami?
Że pana, my jesteśmy wysokiej klasy robotnikami, można powiedzieć, że jesteśmy wykwalifikowanymi inżynierami, którzy mają realny wpływ na infrastrukturę i na cały w ogóle przebieg budowli w tym mieście.
Ta.
Proszę pana, śmieciarz to wyrzuca śmieci.
Młody się poszedł wysika.
My jesteśmy inżynierami. Do widzenia.
Ta, dobrze mu powiedziałeś.
Tak. Wyzywają cały czas. Nie, jak nie rudy, to śmieciarz.
Krawaciarz, krawaciarz.
Śmieciarz to rudy.
Krawaciarz.
I na zmianę.
Chłop załamany. Ty, a gdzie? A.
Poszedł się gdzieś odlać. No zaczekajmy.
Ile potrzeba kasy na to, ha?
Trzy klocki,
Trzy koła podobno.
3 koła.
300 dolców.
No to ja mogę na 300 dolców, a 3 koła. Co wy na to?
No dobra, no ja mogę tam wrzucić, kurwa, tylko że najgorsze jest to, że tylko nie wiem, czy dadzą z rurami, czy nie. I wiesz, czy będzie, kurwa, Cowboy Builders na nim pisało, nie?
Ta.
Tak.
Czy dadzą, kurwa, jakąś padaczkę bez...
Chyba że jeszcze raz wsiądziemy w fury i pokręcimy się. Wydaje mi się, że wiesz, ktoś może teraz odstawił ją na miejsce.
No, co, też mi się tak wydaje.
Jest duża szansa na to, panowie.
Dobra, no to przejdźmy się.
Cierpliwość...
No dobra, niech to będzie ostateczność.
Nie wiecie o co. No, przejdźmy się jeszcze raz, panowie. Dajmy szansę.
Wsiadaj.
Jednak to też jest 3,5 koła, nie? Co by nie było.
That's right, boy. Tam, gdzie wcześniej szukaliśmy.
Faber. Ta a jutro zbijesz sztamę z Maradoną.
O kurwa! Co odjebałeś?
5 złotych.
Aj.
Ajajaj.
Spokojnie panowie, wezmę to na siebie.
No nie, znowu ten blondas jebany.
Wszystko okej?
Coś trzeba pomóc?
Dalej, kierowco.
Proszę podjechać na parking.
Zjeżdżamy na parking po prawo.
Dobrze, no to ja pierdolę.
Proszę opuścić tylne szyby.
Tylne szyby?
Tak, tak.
Kierowca
Chłopaki, opuśćcie się tam u siebie, bo zepsuła mi się elektryka.
Tak, już opuszczę. Czy to był twój pierwszy mandat?
No to nawet nie był mandat.
Zauważyliście, jakby w ogóle nie ma fur na mieście?
No tak, jakby, nie wiem, jakaś godzina policyjna czy coś, kurwa, chuj wie o co chodzi.
Ta.
Ma ktoś poczęstować może kanapkę? Kanapką? Żona nie zrobiła mi niestety. Jebana raszpla.
No, miałem tylko wodę, tutaj buteleczkę wody, jak chcesz.
O, wodę mam w kurwę, ale brakuje mi właśnie drożdżówki dobrej.
Czekaj, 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 czekaj.
Dziękuję serdecznie. O, moja ulubiona z kebanoskiem.
Ale bym przyjebał w tym komuś normalnie.
No szkoda, że nie przyjebałeś temu gościowi, co mnie nożem kurwa ciął.
No. No właśnie się zastanawiałem, kurwa, czy przebieg.
No zastanawiasz się nad czym biją szefa, kurwa, ci się zastanawiasz. Gnoju jeden.
Ale kazał mi dalej robić, rozumiesz?
Ja wiem. Okej, to co, szukamy tej fury?
Dobra, ta, jedziemy, wsiadaj.
A teraz się ludzie wylęgli. Wydaje mi się, że teraz coś trafimy.
Tak, gdzie są tamte łby? Wsiadajcie, jedziemy.
Jest naprawdę cienizna.
Kurwa, no.
O, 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 o! O, coś się dzieje, panowie. Chyba nocka się zaczęła.
Ta.
No jest 10 po północy. Teraz powinni zjeżdżać, kurwa, z tych całych obchodów i odstawiać fury.
Ta, powinna być zmiana.
Ta, jest zmiana. Musimy się tu pokręcić. Podejść to miejsce, co kiedyś byliśmy. Tam, gdzie znaleźliśmy wcześniej furgonetkę.
Tam przed chwilą właśnie tam byliśmy, nie było jej.
Panowie, potrzebujemy dwie furgonetki.
Furgonetka już jest otwarta, możesz do niej wsiadać.
Okej. Nie wygląda to dobrze, ale okej. Tamta była perfekcyjna.
Dobra, podjedź ze mną na parking, zostawię pick-upa.
Oczywiście. Wow, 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 wow! A co to jest? No proszę bardzo, proszę bardzo! Mamy to!
Logan, widzisz to co ja?
No widzę!
Widzisz to co ja?
Wołaj chłopaków!
Tak.
I to wystarczy tylko to! Waters and power! Woda i moc, kurwa!
Młody, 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 dawaj na parking szybko, mamy idealną furgonetkę. Ja mam jeszcze jeden, spokojnie. Ja mam, musisz klepnąć w bramę.
Mogłaby być biała, no ale niech będzie.
Ta, nie ma...
Ma rury? 5 rur, dwie drabiny. <laughs> That's right.
Ja mam prowadzić? Logan, siedziałeś, z przodu siadasz?
Logan, prowadzisz?
Prowadźcie, prowadźcie.
Co jest, kurwa?
No spokojnie, otwierała się.
Zamknęli, kurwa.
Tak.
Otwierała się?
No.
Tu kolejna wpatrz, teraz tych furgonetek jest w chuj.
To...
No i jedź. No i git.
Wreszcie, panowie, kurwa.
Tak, jedziemy znowu na robotę.
Pa, następna idealna, ja pierdolę, zoba.
Ja pierdolę.
Dobra, już dobrze, już mamy dobrą. Mamy...
Kurwa.
Tam to było idealne.
No, gdzie ja jadę?
Tutaj?
Za miastem czy tutaj wolisz?
Mi to obojętne. Żeby kasa była.
Kurwa, no.
<laughs>
To może tamtą, kurwa, za miastem spróbujemy jednak.
No nie wiem, mi się wydaje, że i tak, i tak psy przyjadą tym razem na 100%.
Ta. Ta.
Jedź tu, gdzie ci oznaczyłem.
No dobra.
Okej, zaczynamy, panowie. Na spokojnie, wszystko ze spokojem.
Ta.
No spokojnie, słyszę pały.
Ło, potrącili kogoś.
Wow.
Na spokojnie coś.
Dobra, przejrzeć tamte wincle i będziemy za chwilę robić zabudowę.
Dobrze, dobrze.
O, co?
Dobry!
Tutaj tylko muszę szybko ten
Przed sklepem widzimy budowlańców.
Zamienić pana?
ogarnąć.
O kurwa.
Szefie, szefie, przytrzymasz mi tutaj drzwiczki?
Da, przytrzymam, tylko szybko, bo niedługo będziemy mieć zmianę na wartowniczej.
Ta, panowie, dać im jakieś tutaj śrubki?
Dobra.
No, spokojnie.
Spokojnie, jeszcze trochę czasu.
O, jeszcze tutaj jakbyś tam przytrzymał, tylko jeszcze sekundkę.
Dobra, potem te rury, siwy, potem te rury montujesz na zewnątrz, bo musimy mieć chlapak na prawą witrynę.
Ale kurwa, ale bolą plecy.
Poczekaj.
Dobry, co tu się wyrabia?
Dobry, witam serdecznie, co się dzieje?
Jakieś zgłoszenie dostaliśmy, że jakiś napad czy coś, a to chyba przebudowa.
Nie, możliwe, ale robimy przebudówkę teraz, dobudówkę do wiaty i prawdopodobnie mogliśmy o jakiś alarm zahaczyć.
Nie.
Nie chcemy robić problemów oczywiście, może pan sprawdzić, ale robimy teraz całą przebudowę sklepu na Pishwasser.
Ja pierdolę.
Mam tu wszystkie papiery.
Dobra, ja sobie wejdę do środka i sprawdzę tylko, dobrze?
Jasne, proszę, zapraszam.
Tylko. O.
Zrób to miejsce.
O, proszę, już chwilka tutaj, tylko muszę dokręcić jeden wkręt.
No, spokojnie. Henry, jak tam?
Co panowie robią?
A, wszystko w porządku.
Wszystko pod tą ladą jest zrobione?
Tak, tak. Zaraz tu wyjmuję pieniążki, kładę na bok i wymieniam kasę.
Proszę, proszę do środka, tylko niech pan uważa.
Oliwia, chodź ze mną.
Proszę do środka, zapraszam.
O,
Powolutku, panowie. Kolega robi teraz wymianę instalacji w kasecie.
Dzień dobry. Tak, tak.
Wszystko gra.
Mhm. A to
szefie, to
Tak?
wyjmujesz się pieniądze?
może tutaj tą szafkę jeszcze dowiercę, co?
Wiesz co, Renata mówiła, żeby szafek jeszcze nie ruszać, bo ona powiedziała, że nie do końca nie jest pewna z całym
No, na pewno?
Ej,
rozbudówkiem.
Dobra, no dobra.
mógłbyś skoczyć do furgonetki po nową kasę?
Ale poczekaj, policja przecież muszę tu wyjaśnić wszystko, że nie ma żadnej głupiej sytuacji, gnoju jeden.
Aha, dobra, dobra.
No.
I jak pana wszystko okej?
Dobra, sorry, szefie.
Ale to jakim cudem się alarm odpalił?
No bo, widzi pan tego w czerwonych słuchawkach? No jebany debil, no wziąłem go, siostrzeniec jest, nie ogarnia
No.
Ach.
totalnie i zamiast mówię mu wciśnij, wyładuj kasetkę, to on kurwa pięścią w czerwony guzik od alarmu, nie?
Aha.
Przyszła Zośka, powiedziała, sam to będziesz wyjaśniał z policją, a ja mówię spokojnie, spokojnie.
Trzymaj tutaj.
Panowie, możecie już wyjść jak skończyliście, do cholery jasnej.
Dobra, dawaj, o.
No i wie pan jak to jest, robimy przebudówki teraz na Pilswasner, a następnie mamy jeszcze przebudówkę na tym, jak ten sklep się nazywał?
Dobra.
Tiki Walk Pepco? Coś takiego. Cały chłop dach wymienia, bo powiedział, że on chce mieć w sklepie przeszklony dach, bo będzie roślinkami <laughs> handlował. Jebany debil. Roślinami w Los Santos. W Los Santos się handluje piwskiem, kurwa, dragami, czekoladą, a nie jakimś trawskiem. No i w sumie to tyle.
I rozumiem, że tu jakaś po prostu przebudówka taka, taki ogólny remont.
Tak, mamy ogólnie taką serię przebudowy, no.
Dobra, kto jest kierownikiem tutaj?
Ja jestem kierownikiem.
Ten pan ma papiery, ma wszystko.
Poproszę pana.
Tak, słucham.
Papiery poproszę. O pozwoleniu na remont na tym terenie.
Oczywiście. Znaczy, <laughs> nawet faktury, proszę bardzo. Ofakturowanie?
No, wszystko wygląda normalnie, no. Oczywiście trochę odnowione, no.
Kurwa!
Proszę pana.
Tak? Powinno być wszystko okej. Dosłali nam te faktury na faksie.
No. Trudno stwierdzić tutaj z tymi papierami.
Znaczy ja mogę dojechać na komendę i to wszystko dosłać, ale dostałem na razie same faksy. Niech to tylko przeglądnę to wszystko. No, zapakunek jest, faktura na przebudowę sklepu, ofakturowanie na rurki PCV. No wszystko się zgadza. I od Renaty zgoda. No, wydawało mi się, że mam wszystko. Przepraszam za kłopot, nie chciałem robić problemów. Jesteśmy zwykłą ekipą remontową. Pierce Water and Power. Panowie, czy to wszystko? Nie chciałbym chłopaków wpierdalić na minę.
A co pan się tak poci?
No jak tam, szefie, wszystko w porządku?
Hmm?
Wszystko okej, tylko pan policjant musi mieć pewność, że to wszystko gra.
To jest koniec chyba, nie?
Tak, zeskanowane, ja mogę wszystkie oryginalne pieczęcie dosłać. Niestety nie mogę mieć oryginalnych dokumentów przy sobie, wie pan, jak to jest robota, wszędzie brud i syf.
A gdzie pan ma te dokumenty aktualnie?
Na naszej bazie, na tirowni. Tam wynajmujemy na razie schowek, gdzie ma tiry, szef w dokach.
A ta firma jest tutaj, z Los Santos?
Tak, no niech pan zobaczy naszą furgonetkę. Water and Power Solution. Rozwiązania, jeśli chodzi o wodę i układy grzewnicze w sklepach.
Oczywiście, zapraszamy szef.
A pan jest
Nie chcę żadnych problemów.
Wyjaśnimy, wyjaśnimy.
inspektorem również?
Pracujemy dopiero od 2 dni. Wykonujemy wszystkie zlecenia.
Ej, co jest?
Ja mam takie pytanie do państwa.
Wszystko w porządku, ta?
Tak.
Jakie?
Pierwsze pytanie, dobra, rozumiem, że dwie osoby mają tutaj słuchawki. Gdzie mamy reszty kask zabezpieczający głowę? Gdzie mamy rękawiczki do zabezpieczenia zacisk różnych i tak dalej. I ja mam pytanie, dlaczego panowie na robotę przyjeżdżają ze skanem, a nie z oryginalnym dokumentem?
Spokojnie, ja to wszystko wyjaśnię, jestem kierownikiem, ja to wszystko biorę na siebie. Sprawa jest prosta, no nie mieliśmy akurat, no nie będę ukrywał, no chłopaki czasem po prostu, no mają wyjebane i nie biorą kasków do roboty. No nie chcę oszukiwać, nie chcę też sanepidu, nie chcę problemów jeszcze z komisją budowlaną, nie chcę takich rzeczy, ale po prostu chłopaki znają się na robocie, niech pan na nich spojrzy. Ci goście zmarnowali 20-30 lat kurwa życia, żeby budować zajebane kioski czy domy ludziom.
Tak.
Dobrze, przejdźmy dalej.
Ale proszę tutaj uważać na słownictwo, dobra?
Tym bardziej
Jasne.
Dlaczego...
Niech pan popatrzy, to są spracowane
nie potrzeba są kaski, bo nie pracuję.
Dobrze, ale panowie, ja mówię z kierownikiem, a nie z wami jak na razie.
ręce.
Więc prosiłbym o tego uszanowania, tak?
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Dziękuję. Jeszcze kolejne pytanie do kierownika, dlaczego kierownik tutaj, pan, podał mi <clears throat> skan tutaj faktury, a nie dokument
O, super.
No bo...
potwierdzający tutaj powiedzmy współpracę z właścicielem sklepu.
Wie pan, dużo mamy tych zleceń i zazwyczaj bierzemy faktury, bo oryginalne dokumenty są w biurze w Wisconsin. Ja mogę poprosić oczywiście o przesłanie tych dokumentów i na komendę niezwłocznie oczywiście uiszczę odpowiednie nomenklaturę, kurwa, i pisma. Nie chcę po prostu robić problemów, no bo nie oszukujmy się, jesteśmy brudni i mamy takie faktury na podkładkę, typu jak brakuje cegieł, no to ja jadę z tym zeskanem do obi, kurwa, robię awanturę i mi, że kurczę, i robię awanturę i mi biorą.
Poza tym, szefie, jakby Jenny dostała takie pierdzielone faktury tam w Wisconsin, to chyba by nas... No, nie chcę mówić.
Tak, tak.
Proszę pana!
Tak?
Rozumiem, że tutaj są wszystkie narzędzia w tym wanie, tak?
No tak.
Tak, młot pneumatyczny, słuchawki, kaski
Ta.
Tak?
też by się znalazły. Tylko że kasku nie ubieramy na imprezę.
To proszę je założyć.
Nie chciałem powiedzieć melanż, bo dla nas... Czy powiedziałem imprezę? O kurwa, w sensie na robotę.
No dobrze, dobrze.
Wcale nie piłem alkoholu tutaj, wcale nie, absolutnie.
Nigdy.
Powiedziałem imprezę, ja pierdolę, co ja pierdolę. Chodziło oczywiście o wykończenie.
No to może przez te wszystkie światła, Logan.
Ile już wypite?
Dobra, panowie. Myślę, że posiadacie smartfony, tak?
Smartfon oczywiście, tak.
Ta.
Kontaktowaliście się...
Nie jesteśmy boomerami, nie? <laughs>
Dobra. Kontaktowaliście się z właścicielem tego budynku, tak?
Co to boomer?
Oczywiście, oczywiście.
Dobrze, czyli pewnie macie potwierdzenia umów na swoim e-mailu.
No oczywiście, że tak, na mailu. Pewnie, mail, jasne, smartfon.
Dobra, to proszę pana, bym się zalogował teraz z telefonu na swojego e-maila i pokazał mi wszystkie potwierdzenia zgodnie tutaj z właścicielem tego budynku.
Ale nie, no to bez przesady, proszę pana, to już wchodzi pan na inspekcję budowlaną, ja tak jeszcze nie mogę pokazywać, tam są już
Kurwa, panie.
To
naprawdę ważne rzeczy, to
Proszę pana,
tajemnica handlowa.
już nie róbmy sobie jaj, nie? Ja wódki może trochę popiłem, ale jestem w robocie, tak samo jak ty, no już nie róbmy sobie jaj.
ale ja... Chwileczkę, chwileczkę, panowie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zastopuj, zastopuj. Mi tylko chodzi o to, żeby pan mi pokazał umowę, że pan może dokonywać różnych zmian na tym terenie. Rozumie pan? I to tyle.
Ja to rozumiem, tylko pan myśli, że ja sobie przychodzę i za własne pieniądze komuś remontuję sklep dla żartu?
I koniec. No.
Proszę pana, ja za to dostaję pieniądze, ja zapierdalam tu już trzecią godzinę, kurwa. A ty mi nie mów, żebym się uspokoił.
Proszę pana. Proszę pana.
Panowie, mam dla was rozwiązanie. Jeśli nie chcemy się bawić w takie rzeczy, to lecimy w tym momencie do wana, pakujemy rzeczy do sklepu, kask, rękawiczki i wracamy na miejsce albo wzywamy w tym momencie sanepid na miejsce.
No to nie, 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 będzie kask, spokojnie.
O nie! Będzie wszystko
No.
Ale w tym momencie lecimy, a nie, że zaraz.
dobrze.
Pakować się do fury i lecicie.
Okej, jasne, jasne.
Dobra.
Dobra, jasne, czy mamy stąd spadać?
Tu obok macie nawet sklep z BHP.
Nie, jedziecie, kupujecie
Panowie zostawiają teren, zabezpieczają go, żeby nikt nie wszedł. Taśmy,
Tak, kupimy wszystko, oczywiście, że tak.
Oczywiście, no kaski, okej.
papiery palę w chodnik.
Kaski wyszły w
O.
Wszystko, wszystko.
2009 z mody, ale niech będzie.
Dobra, przepraszamy za kłopot.
Ja tu zakleję tasiemką, żeby nie wchodził na razie.
Ta, dobra, dawaj, szybko jedziemy na bazę.
Nie, zaklej taśmą, żeby nikt nie wszedł, dobrze gada, dobrze robi.
Ta.
Ta.
Pomyślałeś, kurwa, dobra, po kaski do Henka.
Panowie, papiery, papiery jeszcze.
papiery, panowie.
A, jasne, papiery, właśnie. Dziękuję bardzo, dziękuję, do zobaczenia.
O, trzymajcie się.
O, ja pierdolę. Poszło? Ile tamten?
Kurwa, ale się przypierdolił, ile było kasy?
Ile wyciągnąłeś?
Czekaj, wcześniej wyciągnąłem 1500, nie?
No.
Tak, no to teraz mam 8600.
No
No to się
Wow, czyli
nieźle.
siódemak.
łącznie dychę mamy.
Ta.
Tak.
Prawie dychę.
Więcej nawet. Nie no, mówię, że razem mamy 800, 8600.
Jebane psy.
Wcześniej miałem.
A, razem, dobra, no to elegancko, to po dwa koła na mordę, tak?
No to zawsze coś.
Tak.
O Boże, ale się spociłem, ja pierdolę, w tych gaciach to mam tam wodę
O!
Sorry, Logan, musiałem cię uspokoić, bo
normalnie.
Masakra.
myślałem, że tu będzie przypał, kurwa.
Nie, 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 wszystko elegancko, bardzo dobrze panowie, bardzo dobrze. Następnie przebieramy się za oczyszczalnię chemiczną, że wyplądrujemy już kalaruchy.
Bardzo dobrze wyszło.
Tylko musi się sytuacja uspokoić.
Tak, teraz nie możemy powtórzyć tego samego.
W tej samej akcji.
To co panowie, może jakieś kurwa piwko?
Ale się zesrałem.
Jezus Maria, no strasznie.
Spokojnie, muszę szluga za chwilę zapalić, ja pierdolę.
Co?
Może staniemy tutaj, chłoniemy, co? Co wy na to?
Wiesz co, może gdzieś na uboczu, bo mogą jechać dalej.
Dobra, ale to już raczej nas nie zatrzymają, tak mi się wydaje.
No, nie mów, nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Dobra, spierdalamy z tej na stację tutaj.
Tak, w prawo, w prawo, spierdalaj.
Ta, na stację, zapalimy tu papierosa.
Co, chcecie jeszcze jedno zrobić?
Nie, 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 już chyba za
No co ty?
No tak, już jesteśmy zmęczeni.
dużo, nie, to, nie, na to ledwo poszli, ale tak się udało.
Hehe.
No farty, że te kurwa skan tam były, tych papierów, bo inaczej by była pizda.
Ta, jaki z dupy, on tam kurwa to patrzy, nie wie o co chodzi, aj.
Ja...
Następnym razem się lepiej przygotujemy i zrobimy fejkowe faktury, kurwa. Fejkowe biuro, wszystko fejkowe, chuj.
Tak. Uf, dobrze się udało.
Dobra widzowie, jak myślicie, dobrze wyszło czy nie?
No co panowie, dzisiaj 5 koła.
Panowie, tak myślę, może byśmy pojechali do urzędu, kurwa, i byśmy zarejestrowali firmę, kurwa, remontową.
Stary, żeby zarejestrować firmę, gościu, to wiesz, że pieniędzy trzeba mieć.
A właśnie.
Trzeba zapłacić im, stary, zarejestrowanie, otwarcie firmy, siedzibę.
No ile myślicie? Z 20? Może do...
No to jest więcej, mi się wydaje, że to jakieś setki tysięcy są, żeby właśnie siedzibę ci dali, ta.
Ej! Ty! Ja tam jutro pojadę, Ta.
No to zapytaj się, ja chciałem taksówkę zarejestrować, to mi kurwy nie pozwolili nawet, puh.
Ale dofinansowanie mogą dać jeszcze na firmę, powiem, że jest paru pracowników i ten, potrzebujemy sprzęt i te sprawy.
A.
No, damy radę chyba.
Dobra młody, dawaj kasę,
Trzymaj, to twoja działka.
Młody, dziel kasę.
dzielaj to teraz dla nas. No i to jest ten koło, ile zarobiliśmy? Po 5 koła, łącznie z 20 koła zarobiliśmy, nie?
Bo, no, łącznie 20, no to wyszło po 5 koła na łeb, nie?
No i zawsze coś, kurwa, lepsze to niż
Kacper
No.
robota na legalu.
przekazuje 200 piłek do Akademii
Co?
To, ale jutro musimy się przygotować lepiej następny raz.
FC Ulani. Cały dzień na słuchawce w robocie.
Nie no, możemy obadać, jak tak jak Logan mówił, coś inna branża, wiecie o co chodzi?
Dzięki wariat zajebiste RP.
Wymiana
Tak.
Dzięki.
szyb, kurwa, czy coś w tym stylu, no nie wiem, ja
Tak, no.
Prosta sprawa,
pojadę jutro.
Słuchaj, furgonetek jest dużo.
trzeba wymyślić jakieś usługi. Słuchajcie, jest jeszcze opcja, żeby zrobić wjazd na tequilę, na tequilę.
Ankieter?
I tam mam pomysł, wiecie co?
Tak.
O
Przebierzemy się za barmanów i zrobimy imprezę napad.
Oh yeah.
kurwa.
O kurwa.
Ej.
Stary, zaprosimy w chuj osób tam, żeby o niczym nie będą
Tak. Tak.
Ta.
wiedzieć, a my tylko w czwórkę będziemy wiedzieć o napadzie.
Tak.
Panowie, jeszcze wynajmiemy ochroniarza.
I ludzi będzie w chuj, wielki tłum, a my tylko...
Tak, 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 tak.
Ci ludzie będą biegać, a my
O
Tak.
ha, ha, ha.
kurwa.
Ale to powolutku.
Tak, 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 tak. O kurwa.
O panowie, jeszcze ochroniarz będzie 5 dyszek na wejściu bierał, kurwa, tam no.
Proste.
<laughs>
Jeszcze tam podilujemy dobrze tematem. Dobra, to co, może wracamy na TT Towers? Chyba czas się przespać.
Ta, do
Ta, czas się przespać.
Co?
spanka. Dobra, wsiadajcie.
Tak, jedźmy na TT Towers, zaniosę ten hajs. To prowadzi?
O, ja mogę prowadzić.
Dobra robota, panowie.
That's right. Oj, TT Towers, dobra panowie.
Da, idziemy.
Bardzo dobrze dzisiaj wyszło. Zaparkuj tu furę i...
Młody, weź, śpisz u mnie?
<laughs> O, ostro.
Dobra, mogę się przespać.
Dobra panowie,
Dobra.
Oczywiście na kanapie.
dobranoc, trzymajcie się, dzwonimy się jutro.
Siema, siema.
Tak jest. O, to był męczący dzień. No zarobiliśmy tylko 5000 dolarów. Ale mamy też klamę. Dobra, rzucam te ciuchy. Czapkę, kurwa, na chuj mi ta czapka. Magazyn, otwórz ekwipunek, schowaj 2150, proszę bardzo. No, mamy prawie dychę brudasów. Buty. No i do spania. Albo wiecie co, jeszcze sobie coś oglądnę. W telewizji. Ostatnio fajny serial oglądam, wiecie widzowie? O, perfekcyjnie. I TV.